Zaginął niebieski zakreślacz z mojego studia kilka tygodni temu. Kto go znajdzie, oczekiwana jest nagroda w postaci kopa w dupę. Yo! Droga, droga w kurwę kręta. Droga, droga w kurwę kręta. Droga, droga w kurwę kręta. Droga w kurwę kręta, jak ją skręcisz, nie wymiękaj. Przyszły takie czasy, że raz się tylko klęka, zagubiony w swoich błędach. Poszukuję światła, czy znajdę jeszcze nie wiem. Ta gra nie jest za łatwa, to jebana układanka. I snała mi główka, los raz daje stówkę, a raz tylko złotówka. Za górką znowu górka, Już wspominali o tym w jaskini na malunkach.
A raz górka to wulkan.
Jak na dwa serca dumka, tak dłoni dwururka. Jedna zła decyzja, walka staje się nierówna.
Się wpada w kupę gówna.
Ciężko się wygrzebać, pamiętaj, najważniejsze kurwa jest się nie bać. Masz przeciwności jebać.
Iść twardo ryzykować.
Jak już czaisz, o co chodzi, możesz sobie podziękować. Możesz słodyczy kosztować, posiadać bogactwo, lecz możesz też być z niczym, zanalizować warto.
Nie, nie, nie wymiękaj stary. Wiem, że światem rządzą euro, funty i dolary. Nie, nie, nie daj się opętać, bądź panem swego losu, bo inaczej przegrasz. Nie, nie, nie wymiękaj stary. Wiem, że światem rządzą euro, funty i dolary. Nie, nie, nie daj się opętać, bądź panem swego losu, bo inaczej przegrasz.
Słuchaczu ci sprostuję, bo jak nie wykumałeś, o życiu opowiadam. Temat to nie wymiękanie, każde kolejne me zdanie żywota dotyczy i o tym by pamiętać, by gleby nie zaliczyć. Choć teraz to jest wyczyn, wokoło kutasy, każdy kurwa dąży do swojej klasy. Każdy chce co roku w czasy, marzy latem na Majorce, a mamy weekend w łebie po całorocznej orce. Ja pierdolę te dolce, żyję swoim tempem, nie, nie wymiękam, to by było błędem. Mam do gadania gębę, więc robię swoje rapy, się bracie nie poddaję, nie wymiękam, choć są straty.
Nie, nie, nie wymiękaj stary. Wiem, że światem rządzą euro, funty i dolary. Nie, nie, nie daj się opętać, bądź panem swego losu, bo inaczej przegrasz. Nie, nie, nie wymiękaj stary. Wiem, że światem rządzą euro, funty i dolary. Nie, nie, nie daj się opętać, bądź panem swego losu, bo inaczej przegrasz.
Yo, P.P.R, na bicie, CC Klika. Kiedy wszystko ci się sypie, kiedy wszystko ci się sypie, skręć blanta. Kiedy wszystko ci się sypie i nie masz na nic chęci, pamiętaj, aby nie dać powalić się na deski. Nastał czas kurewski, gdzie wszędzie trzeba uważać. Dasz palec jedną rękę przy samych barkach. Świat oszalał na punkcie szelestu pieniędzy. W sieci zrobił siebie błazna, bo chciał wyrwać się nędzy. Świat się kręci, nawet gdy staniemy w miejscu. Jeśli masz okazję, kopię w dupę bez pretekstu. Wystrzegaj się błędów, bo za nie przyjdzie zapłacić. Wysoko trzymaj gardę, zawsze gotowy do walki. Tylko atak się sprawdzi, więc ziomeczku nie wymiękaj. Miej swoją godność w swojej drodze do szczęścia. I pamiętaj, nie wszystko na jedną kartę. Najlepiej musisz wiedzieć, co jest warte, a mniej warte. Ode mnie masz szesnastkę, to dla ciebie na niej jestem. Wiesz, wspieram twoją drogę, dzisiaj po szczęście.
Nie, nie, nie wymiękaj stary. Wiem, że światem rządzą euro, funty i dolary. Nie, nie, nie daj się opętać, bądź panem swego losu, bo inaczej przegrasz.